Eldorado, albo jak kto woli Mekka dla przedsiębiorców. Nawet najlepiej wymyślony biznes nie ma szans na powodzenie bez miejsca, gdzie mógłby się tworzyć i rosnąć. Małopolska Agencja Rozwoju Regionalnego ma takie miejsca. Jednym z nich jest Business Park nad Drwiną. dwadzieścia dwa i pół hektara w przemysłowej części Rybitw. Rozwija je od prawie trzydziestu lat dla małopolskich przedsiębiorców.
Rolę bohaterów Ziemi Obiecanej to my pełniliśmy w latach, latach dziewięćdziesiątych Małopolska Agencja Rozwoju Regionalnego. No teraz już powierzchnie są gotowe.
Aż trudno uwierzyć w to, że kiedyś miały być tu zakłady wojskowe. Zmiany ustrojowe na szczęście nie pozwoliły dokończyć tego założenia. Dzięki temu małopolscy przedsiębiorcy zyskali idealne miejsce do prowadzenia swoich firm. Obok już istniejących i zmodernizowanych hal powstały nowe. I tak w sumie przedsiębiorcy mają do dyspozycji ponad pięćdziesiąt tysięcy metrów kwadratowych powierzchni.
Firmy, nasi kontrahenci, nasi partnerzy biznesowi rozwijają skrzydła. Świadczyć to może o tym, że jesteśmy w chwili obecnej na terenie, który no, widać, że żyje.
Spektrum naszych klientów jest bardzo szerokie, bo mamy zarówno naprawdę duże firmy produkcyjne i, i przedsiębiorstwa usługowe, natomiast zgłaszają się do nas i mamy też ofertę skierowaną do tych małych podmiotów, które swoją działalność dopiero rozpoczynają, które potrzebują bardzo niewielkiego obszaru na to, żeby swoje skrzydła rozwinąć i później znaleźć przestrzeń, która pozwoli im w rozrastającym się biznesie funkcjonować coraz lepiej.
Od producenta, na przykład łodzi, po zaawansowane drukarki trzy D. W Biznes Parku nad Drwiną zawsze coś się dzieje. Zazwyczaj ponad dziewięćdziesiąt procent powierzchni jest zajęta przez najemców. Dla tych, którzy zaczynają, przestrzeń może być przygotowana dokładnie pod konkretne potrzeby. Przedsiębiorcy w zasadzie nie ponoszą żadnego ryzyka związanego z miejscem prowadzenia biznesu.
Myślę, że największym bonusem dla naszych klientów jest to, że przede wszystkim jesteśmy partnerem stabilnym, który gwarantuje im przewidywalność w ich, w ich działaniach.
Zdecydowanie ryzyko dla nowego przedsiębiorcy jest mniejsze z uwagi na fakt, iż to my ponosimy główne koszty związane z całą obsługą nieruchomości.
Planując swój biznes, warto zwrócić uwagę na jeszcze jedną zaletę Biznes Parku nad Drwiną Małopolskiej Agencji Rozwoju Regionalnego. To lokalizacja. Blisko stąd do drogi szybkiego ruchu S siedem oraz autostrady A cztery. Dzięki temu na przykład produkowane tu towary mogą szybko trafić do kontrahentów.
Cały czas pracujemy nad tym, żeby zwiększać ofertę, abyśmy mogli mieć wachlarz usług dla każdej z firm.
Taką propozycją są na przykład tereny inwestycyjne. Małopolska Agencja Rozwoju Regionalnego może wziąć na siebie cały proces inwestycyjny po to, żeby firma partner mogła z marszu wejść i produkować, przetwarzać czy świadczyć swoje usługi.